Dzień dobry, właśnie minęła godzina 9. Godzina 9, 7 marca 2025 roku. Z tej strony Aleksandra Fiddler, wasz tłumacz przysięgły, nauczyciel języka angielskiego, no i oczywiście korespondentka i reporterka wiadomości śniadaniowych. I jak zwykle w piątki nadaję dla was wiadomości śniadaniowe, czyli wiadomości dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w ten przepiękny, przepiękny, słoneczny poranek. Kochani, mieliśmy cały tydzień słońca. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest takie żółte na niebieskim, to w tym tygodniu to żółte na niebieskim świeciło jak oszalałe. Myślę, że prawie w całej Anglii, na pewno w południowej Anglii, tutaj gdzie ja jestem. Kochani, wczoraj zanotowaliśmy najcieplejszy dzień roku. Temperatura doszła nawet do 19 stopni, więc są to na pewno oznaki wiosny. Nie możemy się już na tą wiosnę doczekać. I mam nadzieję, że u Was też świeci słońce. Dajcie znać, kochani, kto, u kogo świeci, u kogo nie świeci. Jest Agnieszka z Gół, witam Cię bardzo serdecznie, Aneta z Bedworth, Monika z Sutton in Ashfield, Żaneta, Marcin na autostradzie A1, Dorota z Londynu, Aga z Southampton, Mariusz jak zwykle z ciężarówki. Uważaj tam na siebie, Mariusz, w tej ciężarówce, Ewelina z Lincoln, Weston-super-Mare, Gosia, <laughs> Marzena z Nottingham, Ewa z Doncaster i Grażyna oraz Agnieszka z Luton. U Krzyśka pochmurno. No to Krzysiek, szkoda, szkoda, że u Ciebie pochmurno, bo u mnie świeci. Kochani, dzisiaj mamy mnóstwo, mnóstwo różnych plotek, sensacji i różnych fajnych tematów. Więc kochani, zaczynamy od Ryanaira. Zaczynamy od Ryanaira, ponieważ z Ryanairem mamy dwa tematy związane. <clears throat> Pierwszy to, o którym pisałam Wam artykuł, a mianowicie, że Ryanair nagle dostał jakiegoś przyspieszenia i nadgorliwości w sprawdzaniu naszego bagażu. Więc kochani, uważajcie na to, kiedy lecicie liniami Ryanair, ponieważ wymiary bagażu, które są podane od lat na ich stronie, nagle zaczęły być bardzo restrykcyjnie przestrzegane. I jeżeli macie walizkę albo macie jakiś plecak, który ma jakieś wystające części, typu jakaś rączka, która się nie chowa do końca, albo jakieś kółka, które nie mieszczą się, które wystają poza ten bagaż, czyli bagaż może mieć te wymiary przepisowe, ale wystają na przykład kółka albo wystaje rączka, to w tej chwili Ryanair każe taki bagaż oddać do luku i zapłacić albo zapłacić kasę, która wcale nie jest mała, bo to jest około 50 funtów, 200 zł. Uważajcie na to, sprawdzajcie, kochani, wymiary tego bagażu, bo Ryanair nagle o kółka robi aferę. Druga rzecz, która jest związana z Ryanairem, to jest Ich ogłoszenie, które jest bardzo kontrowersyjne, dotyczące tego, że będą wycofywać papierowe karty pokładowe. Mówiłam Wam już o tym jakiś czas temu, miało to nastąpić od maja, czyli od maja, kochani, miało być tak, że nie można już wydrukować sobie karty pokładowej i zeskanować tego kodu QR przy bramce, przy wejściu, przy przechodzeniu przy wchodzeniu do tej strefy kontroli bezpieczeństwa. Miało to się wszystko już odbywać za pomocą aplikacji. Jak sami wiecie, <clears throat> jeżeli ktoś ma telefon, ale mu się na przykład rozładował, albo jeżeli ma telefon, ale nie ma dostępu do internetu, bo jest gdzieś na jakimś lotnisku za granicą, albo jest osobą starszą, która w ogóle nie posiada telefonu, smartfona. Te wszystkie pytania Ryanair ignoruje i dla takich osób nagle okazywało się, że nie mają się jak odprawić, nie mają jak zeskanować tego. Całe szczęście Ryanair przesunął datę wprowadzenia tego bezpapierowej odprawy na październik. Może jakoś usprawnią to, może coś się wydarzy, żeby wasi rodzice, wasi dziadkowie, którzy nie posiadają smartfonów, jednak się mogli jakoś odprawić, albo jeżeli nam padnie telefon na lotnisku, też będziemy się mogli odprawić. Ryanair nie odpowiada na te pytania. Czy mówi, co prawda, że będzie można wydrukować taką kartę pokładową przy odprawie, ale czy na przykład nie będzie za to jakiejś opłaty typu 50 euro, nie wiadomo. W każdym razie przesunięty z maja na październik, możemy się do października tym nie martwić. Nasz drugi temat, właściwie dwa tematy, krótka piłka, tak żeby ciężkie tematy przeplatać lekkimi tematami. Wielka Brytania podała, Scott Mills w swoim programie podał swojego reprezentanta na Eurowizję. Jak wiecie, w Polsce jest oczywiście afera, ponieważ Justyna Steczkowska ze swoją piosenką Gaja będzie reprezentowała Polskę w Bazylei, natomiast podano reprezentanta Wielkiej Brytanii i okazuje się, że jest to trio, dziewczęce trio, które nazywa się Remember Mondays i to są dziewczyny, które były w jakimś programie takim talent show, już nie pamiętam dokładnie, Voice of The Voice albo coś takiego. Dziewczyny, które śpiewają muzykę country i będą reprezentowały Wielką Brytanię z piosenką What the hell just happened, czyli co do cholery właśnie się stało. No i ten temat piosenki prowadzi nas do naszego trzeciego tematu. Nie da się tego inaczej określić, jak tylko co do cholery tutaj się odwaliło. A mianowicie to, co się <laughs> zaczęło odwalać w systemie settled status i pre-settled status, czyli krótko mówiąc w takim systemie e-visa. Wszyscy z Was, którzy posiadają status pre-settled status albo settled status, czyli taki tymczasowy status osiedlenia lub pełny status osiedlenia, mają jednocześnie konto e-visa. To jest pierwsza kontrowersja. Ludzie mówią, ja tam mam status, to nie muszę mieć e-wizy. Kochani, to jest to samo. Jeżeli masz status, równa się masz e-wizę. Była o to już jedna afera.
jakiś czas temu, natomiast jest to system e-visa, w którym pokazuje się nasz status. Dlaczego jest to ważne? <laughs> No jest to super ważne, ponieważ to są wasze prawa, to są nasze prawa jako obywateli Polski mieszkających na stałe i osiedlonych w Wielkiej Brytanii. To są nasze prawa do pracy, to są nasze prawa do pobytu tutaj, to są nasze prawa do korzystania z opieki społecznej, z opieki zdrowotnej, prawo do wjazdu do Wielkiej Brytanii, więc to nie jest absolutnie jakaś błaha sprawa, tylko to są nasze prawa. I ten status, ta strona internetowa, zalogowanie się do tej strony internetowej oraz okazanie tego dokumentu, który jest podpięty pod nasz status, jest absolutnie kluczowe, żeby korzystać z tych praw i żeby te prawa w momencie, kiedy są potrzebne, udowodnić. Czyli na przykład jeżeli ubiegamy się o pracę, jeżeli ubiegamy się o wynajem mieszkania i jeżeli przede wszystkim chcemy wjechać do kraju na granicy, udowadniamy nasze prawo do pobytu i przebywania przez dłuższy okres czasu w Wielkiej Brytanii właśnie poprzez zalogowanie się na nasz status, poprzez ten share code, jeżeli są problemy. No i 5 marca, dziwnym trafem, wiąże się to z naszym drugim tematem imigracyjnym, czyli ETA, o którym powiem później, nagle zaczęły się dziać, krótko mówiąc, cyrki. Czyli tak jak mówię, tak jak w temacie tej piosenki What the hell just happened, co tu się do cholery odwaliło, a mianowicie 5 marca ludzie zaczęli zgłaszać, że na ich statusach, na ich kontach, które powinny być bezpieczne, które powinny być, którymi nie powinno móc być w ogóle cokolwiek zrobić. Nagle zaczęły się pojawiać dane osobowe innych osób, zupełnie obcych. Różne rzeczy się działy. Na przykład było tak, że ci, którzy mieli swój status, no to mieli status, no to nie mieli, nic się tam nie działo na tych kontach, ale mnóstwo osób, między innymi Polaków, miało podpięte zupełnie obce paszporty, obce karty biometryczne, jakieś narodowości, głównie dotyczące krajów afrykańskich albo krajów hinduskich, czyli kraj, o właśnie, konkurs. Jeżeli mieliście podpięty jakiś obcy narodowość, dajcie znać w komentarzu, <coughs> przepraszam, najfajniejsze państwo wygra medal wiadomości śniadaniowych. Dajcie znać, bo były to kraje takie jak Irak, jak Indie, Pakistan, kraje afrykańskie, takie egzotyczne, Ghana, Erytrea, najróżniejsze. Dajcie znać, jaka narodowość u Was się wyświetliła albo u Waszych dzieci w statusie osiedlenia. Dodatkowo <laughs> u niektórych osób pokazywały się wręcz zdjęcia, imiona, nazwiska jakichś panów, nie wiadomo kogo w ogóle.
Jest to absolutny skandal. Jest to absolutny skandal, ponieważ jest to zupełne, najprawdopodobniej, przepraszam, rzekome złamanie zasad ochrony danych. Tą sprawę w tej chwili bada ICO, czyli Information Commission Office, czyli taki urząd zajmujący się ochroną danych osobowych, czy doszło do złamania ochrony danych osobowych, czy nie. Ten problem nadal trwa. U niektórych osób na ich kontach pojawiły się już dobre dane, na innych nie. U innych osób ten system w ogóle przestał działać. Inne osoby w ogóle się nie mogą zalogować przy użyciu paszportu. Inne osoby mają jeszcze takie jaja, że jest pokazane, że ich status w ogóle wygasł, a kiedy się kontaktują z Home Office, okazuje się, że jednak nie wygasł. Jest to absolutny skandal. Ja zaczęłam grzebać, nie ma bardzo dużo informacji. Home Office w ogóle nie przyznało się do tego. Na razie zasłania się po prostu problemami technicznymi, problemami informatycznymi. Natomiast skala tego zjawiska jest absolutnie potężna. Ja myślę, że to są setki tysięcy. Setki tysięcy osób mają w swoich statusach po prostu jakiś bałagan. Kochani, co się mogło wydarzyć? Nie wiadomo, czy był to atak hakerski. Jest to mało prawdopodobne. Raczej wygląda na to, że jest to błąd ludzki, krótko mówiąc, że ktoś po prostu coś pomieszał, ktoś przycisnął. To jest potężna baza danych. Taka baza danych jest, podobno ona ma 177 milionów osób. To jest wręcz niemożliwe. Ja nie wiem, czy komuś się tu jakieś zera nie pomieszały. Przynajmniej z tego, co ja czytałam, 177 milionów osób są tam dane, więc potężna baza danych i bardzo łatwo jest przy łączeniu tych danych, przy robieniu, wprowadzaniu jakichś zmian, jakichś nowych uaktualnień jest bardzo łatwo coś pomieszać. Jakiś algorytm, jakiś skrypt ktoś po prostu wrzucił i to wszystko się pomieszało. Także bardziej to wygląda mi na to, że nie zostało to odpowiednio przetestowane, że zostało puszczone live, czyli po prostu do użytku bez odpowiednich testów. I jest to skandal. Dajcie znać, kochani, kto miał jakieś dziwne kraje. Widzę, że coś konkurs kiepsko idzie, nie mieliście jakichś dziwnych krajów. Kochani, absolutnie, absolutny skandal. Mam nadzieję, że nikt nie miał problemów na granicy, mam nadzieję, że nikt nie miał problemów z udowodnieniem swojego statusu. W każdym bądź razie być może warto, jeżeli podróżujecie, wydrukować sobie, jeżeli możecie się zalogować, wydrukować sobie ten status, ten share code, jakieś kody QR, żeby po prostu na wszelki wypadek to mieć. I Ania pyta, jak to sprawdzić. Kochana, sprawdza się to po prostu na swoim statusie, czyli jeżeli zalogujesz się do swojego statusu, tam gdzie się uaktualnia dokument, tam pokazują się kilka czasami, kilka dokumentów, kilka kart biometrycznych osób zupełnie obcych, z takich dziwnych krajów. To są raczej osoby, które mają biometryczne karty, czyli po prostu pomieszały się dwie bazy danych. Ta baza danych osób ze statusem i ta baza danych osób, które mają biometryczne karty pobytu.
Dziwnym trafem, i to jest nasz kolejny temat, płynnie przechodzimy do kolejnego, dziwnym trafem stało się to 5 marca, czyli wtedy, kiedy ruszyły wnioski o ETA. ETA to Electronic Travel Authorization, czyli elektroniczna autoryzacja podróży, która dla obywateli Unii, w tym obywateli Polski, czyli obywateli podróżujących na polskim paszporcie do Wielkiej Brytanii, bez względu z jakiego kraju podróżują. Jeżeli podróżują z Polski, z Niemiec, z Cypru, ze Stanów Zjednoczonych, nieważne skąd podróżują, ważne, że wjeżdżają do Wielkiej Brytanii na polskim paszporcie, te osoby mają obowiązek okazywać ETA, czyli to pozwolenie na podróż do Wielkiej Brytanii od 2 kwietnia, więc to jest pierwsza rzecz, o którą bardzo dużo osób pyta. Od 2 kwietnia, czyli 2 kwietnia i po 2 kwietnia. 1 kwietnia nie jest to wymagane, 31 marca nie jest wymagane, 30 marca i w ogóle w marcu nie jest wymagane, 1 kwietnia również nie jest wymagane, natomiast od północy, zdaje się, 2 kwietnia będzie to wymagane. Czy będzie to wymagane dla wszystkich? Kochani, nie. Jeżeli macie status pre-settled status albo settled status, to ani przed wejściem, ani po wejściu tego obowiązku wy tego ETA nie musicie sobie wyrabiać na wjazd do Wielkiej Brytanii. Druga rzecz, jeżeli podróżujecie do Wielkiej Brytanii na brytyjskim paszporcie, czyli krótko mówiąc, jeżeli macie dwa paszporty, polski i brytyjski, do Polski wjeżdżacie na polskim, do Wielkiej Brytanii wjeżdżacie na brytyjskim i wtedy również, jeżeli wjeżdżacie na brytyjskim, wtedy nie macie statusu również, bo Brytyjczycy nie mogą mieć statusu. Musicie wjechać do Wielkiej Brytanii na brytyjskim paszporcie i wtedy nie musicie mieć tego ETA. Więc krótko mówiąc, ta ETA jest dla turystów, czyli dla osób, które mieszkają na stałe w Polsce, nie mają statusu, nie mają brytyjskiego obywatelstwa, czyli naszych bliskich, nasze babcie, dziadki, mamy, taty, wujki, ciotki, kuzyni, kuzynki i tak dalej, którzy przyjeżdżają w odwiedziny. Muszą taką ETę okazać od 2 kwietnia i tak jak powiedziałam, przed 2 kwietnia nie, po 2 kwietnia tak. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, o którą pytacie, to to, czy jeżeli ktoś wjedzie do Wielkiej Brytanii przed 2 kwietnia, czyli nie musi mieć tej ETA, a wyjeżdża po 2 kwietnia, to czy musi tą ETA wyrabiać? I odpowiedź krótka jest nie. ETA służy do wjazdu do Wielkiej Brytanii, do pozwolenia na podróż do Wielkiej Brytanii, a nie do wyjazdu. Więc mam nadzieję, że też to rozwiązuje Wasz problem. Jeżeli ktoś wjedzie przed 2 kwietnia, to nie musi mieć ETA i może wyjechać bez ETY nawet po 2 kwietnia. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, pytacie, czy można tą ETę wyrobić w imieniu starszych rodziców, starszych dziadków. Tak, można. Natomiast system jest zaplanowany w ten sposób, że strona internetowa prosi o pobranie aplikacji. Jeżeli pójdziecie tą drogą aplikacji, czyli Tą aplikację trzeba ściągnąć na swój własny telefon, to wtedy ta osoba, która chce wyrobić sobie tą ETA, musi tą aplikację wypełnić sama. Musi sama sobie zeskanować twarz, musi sama sobie zrobić zdjęcie paszportu, więc jeżeli pobierzecie aplikację, to trzeba samodzielnie to robić, albo ta osoba, która wnioskuje, musi być przy Was i możecie ją w jakiś sposób pokierować. Natomiast jeżeli chcecie zdalnie, na odległość wyrobić taką ETę, wnioskować o ETę dla swoich rodziców, dziadków lub kogoś, kto nie umie tego zrobić, możecie to zrobić, ale nie przez aplikację, kochani. Jest taka możliwość na stronie, żeby wnioskować przez stronę internetową, mimo że ta strona rządowa będzie wielokrotnie zachęcała: pobierz aplikację, pobierz aplikację, pobierz aplikację. Po prostu trzeba to zignorować i przechodzić dalej, dalej, dalej. W moim artykule jest link bezpośredni do tej strony internetowej, gdzie już na stronie rządowej, a nie w aplikacji w telefonie, można tą ETę zdalnie dla kogoś w Polsce wyrobić. Do tego będzie potrzebne zdjęcie twarzy tej osoby, które nie wiem dokładnie, czy to może być zdjęcie paszportowe, chyba wszystko jedno jakie zdjęcie, to może być też takie zdjęcie zrobione telefonem, ktoś po prostu może zrobić takie zdjęcie waszej mamie, tacie albo dziadkowi, babci. Będzie potrzebne zdjęcie strony paszportu, tam gdzie jest zdjęcie i dane osobowe oraz karta, byle jaka karta, to może być wasza karta, do zapłacenia tej 10 funtów za tą ETę. Także mam nadzieję, że to wszystkie informacje dotyczące ETY. Dajcie znać, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania. Małgosia pyta, a wracając do tego statusu, czy można samemu usunąć niechciane osoby na statusie? Ministerstwo mówi, żeby tego nie robić, ponieważ jeżeli wy usuniecie, to być może ta <laughs> osoba w ogóle zniknie z tej bazy. Słuchajcie, jest to żenujące, że absolutnie żenujące, jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło. Mówią, żeby tego nie robić, że sami to zrobią. Taka jest oficjalna <laughs> wersja, a wy jak zrobicie, no to tak jest. Kochani, wracam jeszcze do ETY, bo chcę Wam powiedzieć jeszcze kilka ważnych informacji. Mam tutaj taką piękną tutaj screenshot od jednej ze słuchaczek. Bardzo dziękuję. Tak wygląda e-mail, który dostaniecie, jeżeli będziecie się o tą ETA ubiegać. Tak wygląda e-mail. Co ważne, nie dostajecie żadnej karteczki, nie dostajecie żadnego certyfikatu do wydrukowania, tego w ogóle nie trzeba drukować. Dostajecie taki e-mail i tutaj jest napisane gov.uk, ETA reference number, czyli numer referencyjny tego ETA, to jest wasze imię i nazwisko i taka informacja. Twoja aplikacja ETA została zaakceptowana i to jest osoba, która się ubiegała wczoraj, ale co ciekawe, dostała tą ETę od 2 kwietnia 25 do 2 kwietnia 27, więc to nie jest tak, że jeżeli się będziecie ubiegać dzisiaj czy jutro, to dostaniecie od dzisiaj tą ETę. Nie, nie stracicie tych dni pomiędzy dzisiaj a 2 kwietnia. ETA będzie ważna od 2 kwietnia 25 do 2 kwietnia 27. Pamiętajcie również, że jak się już raz wyrobi tą ETę, to na niej przez te 2 lata można jeździć w kółko, można wjeżdżać, wyjeżdżać, wjeżdżać, wyjeżdżać, ile razy się chce.
Ważne, żeby nie pozostać jednorazowo więcej niż 6 miesięcy. Więc na pewno, jeżeli nawet teraz się ubiegacie, a warto się ubiegać wcześniej, ponieważ tak jak mówiłam, te całe perypetie dotyczące, na przykład jeżeli komuś wyrabiacie, no to żeby sobie zrobił to zdjęcie, albo ktoś, żeby mu zrobił zdjęcie, to czasem może potrwać, więc warto to zrobić z wyprzedzeniem, bo taki wniosek o ETA może być zaakceptowany w ciągu jednej minuty, jak mówią słuchacze, albo może być zaakceptowany w ciągu 3 dni na przykład. Pamiętajcie również, że jeżeli złożycie ten wniosek o ETA, to będziecie musieli zapłacić i nie dostaniecie żadnego potwierdzenia. Tak ten system działa. Jesteśmy teraz przyzwyczajeni, że jak coś płacimy, to natychmiast dostajemy powiadomienia, tutaj faktury i tak dalej. Nie, z ETA jest tak, że jak zapłacicie, złożycie ten wniosek, to on po prostu wpada w jakąś czeluść i czekacie aż do momentu dostania takiego e-maila, więc nie dostaniecie żadnego powiadomienia. Więc tak wygląda ta ETA, czyli to jest po prostu e-mail. Co dalej jest napisane w tym e-mailu, że nie potrzebujecie tego drukować. Jeżeli podróżujecie do Wielkiej Brytanii, tylko potrzebujecie paszport, ten, który został podany w aplikacji ETA. Nie musicie ani drukować, ani pokazywać tego e-maila, to jakoś automatycznie już będzie do waszego dokumentu tożsamości, do waszego dokumentu podróżnego podpięte. Będzie to sprawdzane nie tylko w miejscu wylotu, czyli przy wejściu do samolotu w Polsce, jak również będzie sprawdzane tutaj przez obsługę naziemną Straż Graniczną w Wielkiej Brytanii. Co ważne, ETA jest ważna z jednym konkretnym dokumentem paszportowym, czyli jeżeli Wam się skończy paszport albo zgubicie paszport, to jeszcze raz w czasie tych 2 lat obowiązywania, to jeszcze raz tą ETę będziecie musieli wyrobić. Także tak, kochani, to wygląda. Zaraz popatrzę, czy są tutaj jeszcze jakieś pytania o ETA. Halina, to pytanie, o które każdy się pyta, czy jeżeli ma status na 5 lat, muszą się ubiegać. Krótka odpowiedź jest nie. Nie muszą ani teraz, ani po wejściu ETA w życie, czyli po 2 kwietnia. Jeżeli masz status, możesz to po prostu zignorować. Więc tak, czyli powiedziałam o Ryanairze, powiedziałam o ETA, powiedziałam o skandalu z bałaganem. Co jeszcze mamy do powiedzenia? <laughs> Ciekawostka. Właściwie już chyba na koniec. Dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to bilety w Londynie. Kochani, niedobra wiadomość. Od 2 marca, czyli od niedzieli, wzrosły ceny biletów na metro i na komunikację taką inną w Londynie, oprócz autobusów. Autobusy pozostały już od 6 lat, chyba są na poziomie chyba najniższym w kraju, 1,75 za przejazd autobusem w Londynie. Natomiast wzrosły o 5% ceny metra. W tej chwili, jeżeli będziemy się odbijać, będziemy jeździć w te i we w te cały dzień, to maksymalna kwota, jaką będziemy musieli zapłacić, to 8,90, 8 funtów 90 za dzień, więc naprawdę, naprawdę sporo. Więc to jest taki przedostatni nasz temat. I ostatni temat Ciekawy dość, jest afera znowu związana z tym, że jak twierdzi opozycja, czyli minister sprawiedliwości gabinetu cieni, to jest taki odpowiednik opozycyjny ministra sprawiedliwości, którym w tej chwili jest, którą ministrą jest Shabana Mahmood w tej chwili z Partii Pracy. Robert Jenrick, który jest tym jakby jej odpowiednikiem w gabinecie cieni, czyli z opozycji, jest oburzony, ponieważ wchodzą w życie nowe wytyczne dotyczące wymiaru kary. No i o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że co 5 lat w Wielkiej Brytanii wydawane są wytyczne dotyczące wymiaru kary za dane przestępstwo. To jest dosłownie taki odpowiednik, nazwijmy to, kodeksu karnego, czyli jeżeli popełnisz takie przestępstwo, to grozi ci kara do iluś tam lat pozbawienia wolności albo jakaś inna kara. Takie podobne coś jest w Wielkiej Brytanii i nazywa się to Sentencing Guidelines, czyli wytyczne dotyczące wymiaru kary. Czyli wszystkie osoby, które są skazane wyrokiem skazującym w sądzie, oczekują, szczególnie jeżeli jest to jakaś większa kara, oczekują kilka tygodni, czasem tydzień, czasem dwa, na wymiar kary. Czyli to są zupełnie osobne dwa procesy. Najpierw jest skazany, tak, winny, a potem dopiero za jakiś czas jest wydawany wymiar kary. I kiedyś było tak, że za każdym razem te osoby skazane były proszone o to, żeby udać się do oficera, do kuratora sądowego, który z nimi rozmawia i w jakiś sposób próbuje przekonać sąd, żeby wymierzył jak najniższą możliwą karę. Robiło się to za pomocą przygotowania tak zwanego pre-sentence report. Ten pre-sentence report to był rzeczywiście taki dokument, w którym kurator mówił, no on tutaj rzeczywiście popełnił to przestępstwo albo ona, ale my byśmy jako kurator mogli zamiast kary więzienia mu zaproponować na przykład prace społeczne albo nadzór kuratorski, albo coś tam, coś tam, coś tam. Czyli generalnie taki pre-sentence report miał na celu to, żeby ktoś nie poszedł do więzienia, kurator oferował różnego rodzaju inne rozwiązania, żeby nie było tej kary pozbawienia wolności. I potem coraz mniej, coraz mniej tych raportów było wydawane. Teraz już właściwie bardzo mało ich jest wydawanych, po prostu od razu sąd wymierza karę. Natomiast teraz się okazało, i jest oto afera, że sąd zachęca do wydawania większej, znaczy inaczej, te wytyczne zachęcają, które mają wejść w kwietniu, do wydawania większej ilości tych raportów, które mają powstrzymać taką osobę przed pójściem do więzienia, ale nie dla wszystkich, kochani, ponieważ Robert Jenrick twierdzi, że dyskryminują te wytyczne chrześcijan i białych mężczyzn. Dlaczego? Dlatego, że zalecane przygotowanie tego raportu jest dla kobiet w ciąży, mniejszości etnicznych, różnych osób, różne sprawy dotyczące orientacji seksualnej, wiary, I czego jeszcze? Wiara, mniejszość etniczna albo ciąża, czyli dla tych osób ma być przygotowany, no to oznacza to, że to oni będą dostawali te mniejsze kary, a Brytyjczycy, szczególnie mężczyźni, szczególnie biali, szczególnie heteroseksualni, nie będą musieli, nie będą zachęcani, żeby dla nich był przygotowany ten raport. No i Robert Jenrick twierdzi, że to dyskryminuje właśnie Brytyjczyków, a przede wszystkim też chrześcijan, bo ich wiara nie jest tą, która jakby wymaga tego szczególnego traktowania. Także no jest to afera, zobaczymy, co się wydarzy. Minister Sprawiedliwości Shabana Mahmood powiedziała, że jeżeli rzeczywiście tak to jest, to ona upewni się, żeby nie było tego podziału i żeby wszyscy byli traktowani na równi. Także taka afera związana z wytycznymi dotyczącymi skazywania. Dobrze, kochani, no to chyba to wszystko. Matko, matko, 26 minut już nagadałam. Kochani, wszystko powiedziałam. Jeszcze spojrzę tylko na pytania. Kto jeszcze, ktoś pyta, też bym chciała wiedzieć, ale nie wiem. Czy wnuk mieszkający w UK może wyrobić ETA dziadkom? No właśnie, Narcyza, tak. Czy wnuk mieszkający w UK może wyrobić ETA dziadkom? Tak, może, absolutnie. Może, to jest pytanie, które wszyscy zadają. Może wnuk wyrobić zdalnie, ale dziadek musi sobie zrobić zdjęcie, albo ktoś dziadkowi musi zrobić zdjęcie i przesłać wnukowi. Dziadek musi zrobić sobie zdjęcie paszportu, albo ktoś mu zrobić i przesłać wnukowi i wnuk musi mieć przygotowaną kartę bankomatową, żeby tą dychę opłacić, ale dodatkowo trzeba to zrobić przez stronę internetową, a nie przez aplikację. Czyli jeżeli wnuk pójdzie na tą stronę, gdzie się wyrabia tą ETA, to strona będzie mówiła: pobierz aplikację, pobierz, pobierz, pobierz. To wnuk musi być silny i pomyśleć sobie, dobra, nie pobieram, nie pobieram, tylko idę dalej, idę dalej, idę dalej i gdzieś tam na którejś piątej stronie będzie możliwość zrobienia tej aplikacji przez stronę internetową bez pobierania aplikacji. Mam nadzieję, że chyba to wyjaśnię. Dobra, to wszystko. Kochani, kończę. Jutro piękny dzień, jutro Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech każdy się dowie. Także panowie, szykujcie się z tulipanami, szykujcie się z czekoladkami i z różnymi innymi rozpieszczaniami. Mam nadzieję, że będziecie dziewczyny wszystkie jutro rozpieszczane. Niech chłopaki wokół was skaczą, bo to jest w końcu nasze święto. Ściskam was bardzo mocno, życzę wam miłego dnia, miłego weekendu. Do usłyszenia za tydzień, do zobaczenia. Pa!